Dlaczego robię to, co robię? Dlaczego nagrywam filmy na YouTube? Odpowiedź jest bardzo prosta. Wierzę, że razem możemy więcej. Nie wierzę w to, że jest jakakolwiek wiedza, którą nie możemy się podzielić. Nie wierzę w to, że nie możemy sobie nawzajem pomagać. Ja od ponad 15 już lat pracuję w sumie jako coach, jako trener. Mówi się o mnie też, że jestem mówcą motywacyjnym, że fajnie inspiruję. Pomagam również ulepszać biznes, tak? To jest moje flow, moja pasja. To jest coś, co lubię robić. Ja bardzo lubię podnosić efektywność zarówno u każdego człowieka, jak i w biznesach. Natomiast dlaczego nagrywam filmy? Dlatego, że ta wiedza, którą mam, to doświadczenie, chciałbym się nią podzielić, tak? Chciałbym się nią podzielić z możliwie największą ilością ludzi, dlatego że na dzisiaj nie tylko na rynku, ale w ogóle jest chaos. Do tego mamy czasy, jakie mamy. Wszystko się zmienia. Pandemia spowodowała, że my jak gdyby jesteśmy w chaosie i co najgorsze, zaczynamy się obawiać wszystkiego. Zaczynamy się obawiać wychodzić z domu, zaczynamy się obawiać współpracować z ludźmi, zaczynamy się obawiać tworzyć biznesy. To całe piękne flow, które kiedyś mieliśmy, ta chęć ryzyka, ta motywacja do tego, żeby zrobić coś więcej, ona, mam wrażenie, zostaje bardzo mocno przytłoczona. No i tutaj ja znalazłem dla siebie moment, żeby zacząć nagrywać filmy, w których będę, mam nadzieję, inspirował Was do tego, żebyście działali lepiej. Będę dawał taki zastrzyk motywacji i nie tylko, bo również wiedzę do tego, żeby faktycznie dzisiaj budować. Pamiętajcie, jest takie fajne powiedzenie, że kryzys może być albo okazją do stworzenia czegoś niesamowitego, albo wymówką dla przeciętności. Ja bardzo odżegnuję się od tego. Ja nie chcę, żeby ten świat tak wyglądał. To jest wręcz taka forma mojego buntu, tak? Ja wierzę, że to jest dobry moment na to, żeby właśnie dzisiaj, kiedy wszyscy mówią, trzeba się chować, trzeba się zacząć martwić, trzeba oszczędzać, trzeba być bezpiecznie ulokowanym. Ja wierzę, że to nie jest tak, że dzisiaj to jest moment, kiedy my możemy zresetować wszystko i zbudować coś o wiele lepszego. I dlatego nagrywam też te filmy, dlatego żeby zachęcić możliwie największą ilość osób do zbudowania takiej fajnej społeczności, w której razem będziemy sobie pomagać, bo wierzę, że razem zawsze możemy zrobić więcej. Jesteśmy w ogóle fenomenalnym narodem, mamy niesamowite zdolności, umiejętności, natomiast mentalnie troszkę jesteśmy z tyłu, bo ciągle sami pod sobą kopiemy dołki. Ja myślę, że moje filmy to właśnie po to, żeby pokazać każdemu, kto ogląda, również tobie w tym momencie, że jesteś w stanie zrobić dużo więcej niż myślisz, że ten potencjał, który masz, on czeka na to, żeby go wypuścić, on czeka na to, żeby zacząć na nim pracować i naprawdę wiele wspaniałych rzeczy dzieje się w naszym życiu, kiedy podejmujemy decyzję, żeby wyjść przed szereg, żeby zacząć coś robić. I ja wcale nie mówię, że to jest łatwa droga, ja wcale nie mówię, że to jest droga, w której nie ma żadnych wyzwań, nie ma ryzyka. Jasne, że tak, natomiast nagrody są fantastyczne. Więc jak gdyby odpowiedź na pytanie, dlaczego nagrywam te filmy, Odczuwam taką potrzebę, po prostu. Odczuwam potrzebę, żeby podzielić się tym wszystkim, czego przez lata się nauczyłem, moim doświadczeniem, moimi umiejętnościami, pokazać wyniki, które u mnie wypracowałem, efekty, które mam, strategie, które u siebie z powodzeniem stosuję i nie tylko u siebie, bo również u wielu moich klientów, które powodują, że ludzie po prostu żyją szczęśliwe, fajne życie i to pod każdym kątem, nie tylko finansowym, bo jest to oczywiście jeden z wyznaczników, ale również dobry związek, fajne relacje, dobre zdrowie przede wszystkim, bo to jest przecież priorytet numer jeden. Przynajmniej raz w tygodniu wrzucam nowy film, będę się starał robić to czasami częściej, natomiast zawsze raz w tygodniu możesz liczyć na to, że pojawi się nowy film, z którego wyciągniesz na pewno jakąś dawkę wiedzy, a jeżeli nie wiedzy, która jest dla Ciebie nowa, to na pewno dawkę jakiejś fajnej inspiracji i motywacji. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to sugeruję zasubskrybować i włączyć powiadomienia, żeby zawsze być na bieżąco. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i zachęcam do obejrzenia kolejnego filmu.